Owszem, jeżeli nasze interesy są zgodne, to możemy mieć pewną satysfakcję ze słuchania kogoś, kto ładnie mówi. Albo też przeżywać satysfakcję z odczuwania, że inni nas za takich właśnie uważają. Jeżeli nasze interesy są zgodne, to jest ten podstawowy warunek. Tymczasem dzisiaj mówimy mniej trochę o mówieniu, o rozmawianiu, częściej o komunikowaniu i pytamy, jak się sprawnie komunikować, albo nawet jak skutecznie komunikować. Nastawienie na celowość, na skuteczność sprawia, że odczuwamy w mniejszym stopniu satysfakcję z bycia razem przez mówienie. Rozmowy dziś częściej się przeprowadza niż prowadzi. Z takich rozmów satysfakcji właściwie niewiele jest. Lepiej jest, jeśli postrzegamy nasze językowe kontakty jako udane niż jako skuteczne. Udane, czyli takie, których celem jest między innymi bycie ze sobą.